Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pan Bogusław Szarek, wiceprzewodniczący Miedziowej Solidarności. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
No dziś macie dobry dzień, wywalczyliście pięć tysięcy superpremii.
Cośmy zakładali nie tak dawno, przecież to było parę dni temu. Rozmawialiśmy na ten temat. No dzisiaj uzyskaliśmy może kompromis, może w ten sposób powiem. Zostało to spisane porozumieniem. Jest kwota pięć tysięcy, o którejśmy mówili, to co przekazywałem ostatnio. Jest to satysfakcjonujące nas w stosunku skali roku, co oznacza, że osiągniemy ten poziom osiem procent spadku realnego, który by był w skali roku. Dlatego uważamy, że te pięć tysięcy jest dla nas nagrodą na, za rok dwa tysiące dziewiąty.
Kiedy górnicy otrzymają pierwsze pieniądze? Bo przypomnijmy, że dostaniecie je w dwóch transzach.
Tak, porozumienie mówi o tym, że pierwsza rata, czyli trzy i pół tysiąca na każdego pracownika, będzie wypłacona dwunastego maja, natomiast druga rata tysiąc pięćset złotych będzie wypłacona dokładnie po piętnastego września.
Proszę mi powiedzieć, zarząd jednak dał takie zastrzeżenie, że ta druga transza będzie wypłacona pod warunkiem, że nie pogorszy się sytuacja ekonomiczna spółki.
Tak, no, negocjacje mają to do siebie, że pracodawca zawsze no, patrzy się w kierunku jak gdyby przyszłościowym, co się będzie działo. My, obserwując okres kwartału, twierdzimy, że jest dobrze, ponieważ pracodawca chciał się zabezpieczyć, chciał wprowadzić taki zapis. Uważaliśmy, że nie jest to zagrożeniem dla naszej spółki i pozwoliliśmy na taki zapis i do tego dnia piętnastego właściwie września na pewno będzie wypłacona druga transza.
Było dzisiaj bardzo gorąco, rozwaliliście bramę wjazdową.
Nie, nie, tu chciałem sprostować. Brama upadła sama, dlatego że pracownicy chcieli wejść. Ponoć tam spawy nie wytrzymały, prawda? Także to chyba było coś słabo pospawane. Także to nie wywaliły pracownicy.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, lipa, co to za pomysł z tym sadzeniem drzew?
Znaczy, no, to się odnosiło chyba do inwestycji zagranicznych, że to jest lipa, coś związane z, z inwestycją lipową. Myśmy przeżywali już inwestycje zagraniczne. Widzimy teraz prezes zaczął się rozjeżdżać, prawda? I Chile, i Japonia i tak dalej. Także wskazujemy na to, żeby po prostu dano sobie spokój, że tu jest miejsce K G H M-u i tu, tu warto inwestować.
No te sombrero to chyba też nie przypadek, bo pamiętamy, jak Wiktor Błądek, kiedy był prezesem, też rzucał, prawda, kapeluszami.
Tylko kapeluszem.
Czyli to już taka tradycja.
Taka tradycja górnicza.
No, a taczka?
Zawsze jest chyba takim spektrum niedogadania się w porozumieniu to tak zwany wywóz. Czyli zawsze taka rzecz, która nam daje jak gdyby za argument to, że no, gdybyśmy się nie dogadali, no, to trzeba kogoś wywieźć. No wiadomo kogo.
No, no wiadomo kogo, ale nie baliście się panowie jako liderzy związków zawodowych, że muszę się nawet dzisiaj i krew polać. Tłum był wzburzony, używał brzydkich, bardzo wulgarnych wyrazów pod adresem władz koncernu. Była, była dodatkowa ochrona.
Znaczy,
Nie baliście się, że, że ktoś może nie wytrzymać, że ta struna jest trochę cienka, na której balansujecie, ta lina?
znaczy zawsze trzeba wiedzieć to, że my reprezentując y, związki zawodowe, czyli tak naprawdę pracowników, przekazujemy wszystkie informacje, które się dzieją naprawdę na dołach. Pracodawca przez okres pół roku tak wyglądało na to, jakby nam nie wierzył. Więc ci pracownicy przyszli, żeby pokazać swoje wzburzenie. Nie obawialiśmy się tego, bo to była manifestacja naprawdę pokojowa. Ona wyrażała jak gdyby dezaprobatę tego, co się dzieje wokół negocjacji. To, że trwa to pół roku, ludzie już naprawdę nie wytrzymują nerwowo. Mówi się o tak zwanym kryzysie, my to zawsze nazywamy spowolnieniem gospodarczym przez pół roku, tym bardziej, że kwartał wiemy, że będzie bardzo dobry. No i to po prostu już nie wytrzymały nerwy. Natomiast czy obawialiśmy się? Raczej nie. Są to ludzie naprawdę spokojni. To, że wyrażali takie, a nie inne dezaprobatę, to nie znaczy wcale, że szliby na wojnę. Kiedy trzeba, to naprawdę pójdą.
<laughs> Proszę mi powiedzieć, ja jednak, jednak wrócę do tego, no bo była lipa, były takie, no powiedziałabym, nawet aktorskie elementy. Długo myśleliście nad tym scenariuszem?
Znaczy powiem tak, no nie wolno zwracać gdyby kulis całej sytuacji, ponieważ no, pracodawca ma swoje jak gdyby sytuację do prowadzenia negocjacji, my również mamy i tym <laughs> aprobatem naszą jest to, że my również przedstawiamy pewne sytuacje. I to, że akurat dzisiaj takie elementy wystąpiły, no mi się wydaje, gdyby trwało to dłużej, byłyby jeszcze inne. Także nie chcemy do końca zdradzać, co by czekało pracodawcy, gdybyśmy nie doszli do porozumienia.
Panie Przewodniczący, czytając komentarze na internecie, na stronie internetowej lubin kropka p l, no widzę, że wielu pracownikom, zwłaszcza górnikom, nie podoba się ta superpremia. Co powtarzają, że chcieliby jednak podwyżki pensji, tego osobi-, stawek osobistego zaszeregowania.
Ja po... Dlatego ja nie użyłem sukcesu, prawda? Ja użyłem tak zwanego kompromisu. Tu nie ma stron wygranych, prawda? My wiemy o tym dobrze, że pieniądze, które idą w stawki zaszeregowania, są przejściem na następne lata. My o tym dobrze wiemy. To jest najlepszy praktycznie wypłacony pieniądz dla pracownika. Ale po drugiej stronie też jest strona, która używa też argumentów, prawda, w stosunku do spółki.
Przyjmując taki argument wypłacenia tych pięciu tysięcy złotych, jak gdyby zrekompensowania tego roku, no pozwoliło nam się gdzieś zbliżyć, prawda? I uważamy również, że to nie może trwać przez następne lata, dlatego żebyśmy spłaszczyli w tym momencie naprawdę zarobki w polskiej miedzi. Ten rok uważamy, że jest chyba wyjątkowym rokiem, gdzie pozwoliliśmy na wprowadzenie nagrody jednorazowej. Gdyby to zrobiono na koniec roku, tak żeśmy sugerowali, czyli w październiku ubiegłego roku, myślę sobie, że, że ten rok by był całkiem inaczej.
Ubiegłego roku, tak?
Gdybyśmy wprowadzili na początku przy wskaźniku, tośmy sugerowali, prawda, podwyżki osiem procent, w tym również P P E, i gdybyśmy włożyli to w stawkę szeregowania, było oczywiście by lepiej. Ale tak jak powiedziałem, jest kompromis, nie ma sukcesu, ale są pieniądze dla ludzi.
Proszę mi powiedzieć, jak pan uważa, dlaczego zarząd jednak ujął się i przyznał dosyć przecież pokaźną premię.
Ja powiem, ja powiem w ten sposób, na pewno wyniki ekonomiczne, które spowodowały to, że jednak analitycy nie przewidzieli takiego wzrostu zysku za kwart, pierwszy kwartał.
Co przesądziło?
To było chyba jedynym powodem, prawda? No, zyski z tego, co znaczy jeszcze nie wiemy, będziemy wiedzieć dopiero piętnastego maja, ale przeczuwamy, że są bardzo dobre do założeń budżetu dwa tysiące dziewiątego roku. Natomiast no tak każde negocjacje są ciężkie, prawda? Każdy przedstawia swoje argumenty, jak jedna i druga strona, również i pracodawca przedstawiał. I myślę, że wpływ na to miała przede wszystkim dobra praca pracowników przez okres kwartału tego roku.
Proszę mi powiedzieć, niebawem walny, jak pan uważa, czy prezes Mirosław Krutin pozostanie na tym stanowisku?
Ja powiem w ten sposób, to na pewno będzie decyzja walnego, jak i również Rady Nadzorczej. Nie chciałbym się tu wypowiadać w tym temacie, bo ja jestem stroną. Zawsze druga strona to jest pracodawca. I czy będzie Mirosław Krutin, czy będzie następny Kowalski, to będzie dla mnie stroną. My zawsze uważamy, że tu powinien, powinna być osoba, która dba o spółkę, jak i także i pracowników tej spółki.
Proszę mi powiedzieć, czy to nie jest tak, że dostaliście te pieniądze właśnie, czy to nie przypadek, tuż przed walnym zgromadzeniem akcjonariuszy, który zdecyduje o wysokości dywidendy z K G H M. Wiadomo, że dywidenda będzie, ponieważ resort już publicznie zaznaczał, że liczy na dywidendę z K G H M. Kwestia tylko jaka, jak, jaka wysokość. Nie obawia się pan, że to jest trochę tak, że dostaliście teraz tą premię po to, żeby za chwilę nie podnosić krzyku o to, że K G H M znowu zostanie bez zysku?
Ja powiem w ten sposób, my tak będziemy podnosić krzyk. Bez względu na to, co by było opłacone przed walnym zgromadzeniem. Proszę spojrzeć w przeszłość, czyli to jest trzy lata. Skarb Państwa wyprowadził stąd potężne pieniądze. Nie patrząc naprawdę na to, na ten cały mikro praktycznie region, gdzie tutaj są potężne potrzebne pieniądze na inwestycje. I zawsze zgłaszamy, czy to było rok temu, czy dwa lata temu, podnosiliśmy tę kwestię, żeby pozostawić jednak pieniądze do inwestowania tutaj w region Zagłębia Miedziowego. Wiemy oczywiście, bo przecież to się mówi, że jest dziura budżetowa i tak dalej, wiadomo, że Skarb Państwa będzie wyciągał ze spółek Skarbu Państwa pieniądze, tylko w naszej ocenie powinni zwrócić na argumenty, które podnoszą związki zawodowe, wysyłając różnego rodzaju listy do premiera, prawda, wskazując na te elementy, gdzie są naprawdę tak samo pieniądze potrzebne, że potem w przyszłości też Skarb Państwa miał również brania dywidendy, a nie było tak, że tylko dobre lata, trzy lata, cztery lata wezmą, a następne potem będą się martwić, co zrobić ze spółką Skarbu Państwa.
Czyli co, o związkowcach pewnie usłyszymy znowu za miesiąc.
Na pewno, na pewno, bo my się powiem zawsze negatywnie w stosunku do tego, że pieniądze, które są, są zabierane ze spółki, prawda, do Skarbu Państwa, a nie są inwestowane w Zagłębie Miedziowe, zawsze będą podnoszone przez związki zawodowe.
Dziękuję panu pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Państwu przypomnę, że moim gościem był dzisiaj pan Bogusław Szarek, wiceszef Miedziowej Solidarności. Do widzenia.